Cześć, ja jestem Kubaszepo, a to jest Silveriada. Odcinek drugi.
Siemano!
Ze mną jest Jaszczur, Testowiron, Jasiek i Maciek.
L.
Witam.
Dzień dobry, M T T, Jasiek przez trzy i Testowiron, który po raz trzeci w trakcie bycia na moich odcinkach zmienił nazwę. Nie wiem dlaczego.
Ja nie.
No, no nie no, przecież pierwsze odcinki Europki byłeś Hoastero, potem byłeś Testowiron, a teraz <laughs> jesteś...
No wiem, wiem. Ale to inne konto, to co innego.
Ponieważ obskoczył bana!
Ale skill, skill został taki sam.
No nie, ci, to się wytnie.
Hello guys, hello.
Ujej, chuj.
Hello guys, hello team.
Hello,
Będziemy kurwa robić hello team, nie?
Hello, okej, y, a więc tak, Jaszczur,
Panowie?
Hello team, cześć
no.
Są jacyś ruscy?
team, siemanko teamy.
No, co robimy? Oj, oj, y,
Gramy w C S a.
Eee, możecie?
jasne.
No dobra, pójdziesz mi wysrać szybko.
<laughs> Dzięki.
Szybka kubka.
A co się stało, Jaszczur?
Nie, internet.
To znaczy? <clears throat>
Dobra, plantujcie. Plantujcie szybko.
Internet muszę zmienić.
Ktoś obstawia Heavena.
Oj, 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 dwóch.
Reakcja.
Nie, nie, nie idźcie tam. Boże święty, dlaczego wy tak agresywnie gracie?
Położyłem ci dwóch, więc chyba...
No dobrze, położyłeś dwóch, ale mogłeś nie położyć ani jednego.
Dobra, siedźcie tam na dupie.
Yy, fajnie, że ktoś sprawdza bombę. Wenty, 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 wenty.
Dobra, kostury C S a to nie są, damy sobie z nimi radę.
Wenty, wenty! Ostatni wenty!
Ale co ja mogłem zrobić?
Ja, Jasiek, plecy masz.
Dobra, Jasiek, spierdzielaj, bo już, już jest zrobione.
Buddy in
Fucking, nie
Dobra.
your channel timed out.
zdąży.
Pewnie wybuchnie.
Buddy entered your channel.
Okej, jesteś.
Bardzo prawdopodobne przypuszczenie.
Piękna historia.
Ja jestem już.
Heh,
I cyk,
Świetnie.
prawdopodobnie tak.
M V P.
O, wygraliście.
Chciałem powiedzieć, chciałem powiedzieć stray, no, powiedzieć hajto.
No, bez ciebie.
Dobra, ja aimbota włączam.
<laughs>
Wow!
Ej, panowie, jakim cudem mam dwie śmierci po pierwszej rundzie? <laughs>
<laughs> Nie, nie wiem.
Nie mamy pojęcia.
Odpalamy aimbota. <laughs> Bez kitu.
Dobra, mam przynajmniej normalny ping już.
Dobra. E, Dzień dobry, witam was bardzo serdecznie. Ten mecz będzie komentował dla was e, Włodzimierz Lenin.
I Henryk Szpakowski.
<laughs> Tak, właśnie tak.
Mam jeszcze smoka.
O Jezus, ale mnie lagło.
Jest jeden outside przy garażu chyba.
Tak.
No come on!
Dobra. Nie no, ja nie mogę nic grać, bo to na, na Nuke'u to gówno.
Um, będziesz miał
Tak więcej ale...
No nie!
skórnika dwóch. Skórnika dwóch będziesz miał.
Nie,
Jasiek.
O nie, prawie zabiłem typa.
dobra, już nie gramy nigdy Nuke'a.
Jeden ogród.
Bo F P S mam tutaj nie, nie przekraczające dziesięć.
I jeszcze jeden powinien być.
Nie no, Jasiek, mogłeś to zrobić, tak?
Mogłem, ale nie musiałem.
Eee, ple, ten dev, stary dev.
A to jest B?
Już po rundzie.
A czy B?
Tu, tu.
No, a, a.
Strzelaj, strzelaj, żeby było.
Kurde, zasrany brudas. Luźny stolec, leci.
Ja... <laughs>
Eee, <laughs>
<laughs> Dobra, nie odpalajcie się, bo jeszcze nas zgłoszą.
Patrz, Hamian, spokojnie.
Kurnik będzie. Je, dwóch kurnik chyba będzie. Jeden minus sześćdziesiąt. No, lecisz, Kuba. Dawaj.
Gdzie ten siusiak jeszcze jest?
Jeszcze jeden.
Sprytnie, sprytnie.
Dziękuję bardzo!
Wysiał go od niego.
Zrobieni, proszę bardzo.
eee, gdzie on był? Gdzie auk?
No, wyrzuć broń i... A, dobra.
A, nie, sorki.
Nie no, spoko.
Przepraszam, wybacz mi, Brunhildo.
Przecież ja nic nie mówię.
Potężny.
Ołaj, na górze! Na górze.
Dwóch.
Ojej.
Dwóch z B.
No jeszcze od dwóch.
Aj, aj, aj.
No.
Proszę, nie grajmy już więcej Nuke'a, proszę.
Mo...
To już chyba jest siusiak w pupie po tej rundzie.
Proszę.
Uuu.
Ale pewniaczek, nie? Pewniaczek.
A, to było pewne, no wiadomo tutaj. Cina monet.
Jest outside, cwaniak.
Outside po angielsku znaczy na zewnątrz.
<laughs> E, e, tutaj wiadomo, nasz e, gracz e, Jasiek bawi i uczy,
Tak.
ale bardziej bawi.
Szybki, szybki, fajny.
Szybki chopak z ciebie.
Lubię tak.
O Jezu.
Macie, kick, ma, kick, masz osiemset pingu.
Do, O, B, Ż, E, W, Ś.
O, o, sie, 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 pingu.
Buddy in your channel timed out.
X D.
Buddy entered your channel.
Dziewięć.
Plecy masz.
Eee, ten pan to nawet nie wie, co się dzieje.
Ale faza była.
Ten pan jest na A dopiero.
Ja mówiłem, że zdążę zaplantować, a wy we mnie nie wierzyliście. Ja ich nie,
Fly, fly, don't sleep.
Frajery.
ja ich nie lubuję.
Nikt ich nie lubuje, nie wiem, kto może ich lubować. Jakieś debile chyba tylko.
A co tam, Grzesiu, mówiłeś o Mateuszu?
Dobra. Tu jest kamper, tylko go nie widzicie, ludzie.
No ja byłem gdzie indziej, no plantuj, Maciek.
A ja go nie widziałem.
Macie smoka, plantujcie.
Zapomniałem, że... Wow, ninja dy, ninja plan. Zapomniałem w ogóle, że mam pakę, bo myślałem, że tylko dają.
Bez kitu. Mówiłem, że nikt lubi e, United.
No.
Ja lubię United.
Aha. Heaven będzie.
A przyznał się rodzicom już, czy jeszcze nie?
Czekaj, dam im kosę, dam mu kosę, dam mu kosę, nie zabijajcie go.
Ale on jest akurat spoko gościem.
Jest w punkcie defuse.
Spoko.
To jazda.
No, gdzie jest bomba, serio?
Nadzieję. Jest.
Ale pewny.
Jest.
Miał defusa.
Sorry.
Jaki, jaki pewniaczek, ojeju, mm, jaki, ojej. Ej.
Wow, fuck me. Z Heavena mnie zdjęli. Dwóch na Heavenie. Na tych kurna gzymsach.
Dwóch outside.
No ja pierdzielę.
Dobra, już
Dwóch outside, help.
Chyba nie będzie jednak w tej rundzie cieszynki.
ci, już ci wchodzę na... Na silosa. Jest, jest. Jest trzech outside nawet.
No.
Aj, aj, aj. Nie, bez sensu wychodziłem, za bardzo się spieszyłem.
Nie wiem, czy oni wiedzą o, czy oni wiedzą o istnieniu Silosa w ogóle.
Nie wiedzą.
Mogą mnie wiedzieć.
Nie idę outside, bo tam mam dwa F P S-y.
Jednego mam gościa na plecach.
To go zgub.
To tak nie działa.
Jak to?
A może się tak tu zaczaję.
Dwóch idzie.
Aj.
Nie.
Ajaj.
Aj, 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 aj. Dobra, Kuba, plantuję, albo nie. Eee, Heaven?
Ja pierdzielę.
Tak, panowie, plecy macie, no.
Jestem ostatni. Ja pierdzielę.
Zabiliście tego z pleców?
Kurwa. Jeden Heaven.
Ta, ja sprzątnąłem.
Jeden Heaven, jeden Heaven.
Oj, sorry.
Wow, no stary, no przecież...
No sorki, no myślałem, że to wróg.
Wiadomo, gdzie jest ostatni typo, a ty mnie zabije... Ty we mnie strzelasz.
O, ja się, wow.
Ale to było niekomfortowe.
To było, to było złociste. Jeszcze dwóch Heaven, kampi przed Heaven jak psy jakieś brudne.
Heaven. Psy brudne. A są psy czyste?
Śmierdzące.
Wow!
Wow!
Jakieś info? Gdzie, co, jak i w ogóle?
Jeden heaven, jeden heaven.
Uuu!
Ale pewny w tej rundzie jest, ojeju.
I ostatni heaven.
Ojeju.
Yy, ja mam od, ja mam od tego, od B.
Okej, okej. Idę na heaven. Nie tam koskę sprzedać.
Fuck my life, dwóch miałem.
Chyba nie wiem, czy ten Negev jest tak dobry na te mapy takie, nie
Dwóch miałem.
I ja myślę, że teraz będzie ace.
wiem.
O serio? <laughs> Myślałem, że ktoś tu jest. U.
Od kurnika.
U.
Cześć.
Ale w mordę został.
Musisz ten...
Jak w mordę strzelił.
Po bombę. Oni się tam skampili, nie? Na pewno. A myślałem.
O mój Boże. O mój Boże.
O mój Boże.
No i chuj.
<laughs>
To już było nie do obrony.
Ja jestem beznadziejny.
Raszujemy. O fuck, shit.
Flashuję. Ej.
No troszkę mnie zdarzyło. Nie wiem, dlaczego tak się dzieje. Ale raszujecie to B? No właśnie, tak myślałem.
Outside czysty.
Jasiek, bo ja mam... Bo ja nic nie mam, nie? Tam są ludy!
No fuck, sześćdziesiąt jeden.
No i chuj.
Grzesiu, shift, shift.
Kurwa mać, co jest z tym pierdolonym internetem? Kurwa, jest tak niestabilny.
Dobra, ostatnio był A.
To idziemy B.
I to jest logika, która mi się podoba. Chociaż nie, dwór. Idzie dwór.
Ja patrzę, spokojnie, on mnie nie zauważy.
Eee, sejwuję.
Idzie u mnie.
Dobra, to my też. Cofaj, cofaj.
Dobra, wygranko.
I go y, A.
Kuba, ale jakiś epicki komentarz potrzebujemy do tego meczu, co nie? Bo tak się nic nie dzieje.
Gdzie plantujecie?
A.
O, jeden ogrody.
Ej, jest outside, jest outside, Grzesiu, pomóż.
Dobra, plantujcie.
Dzięki, Grzesiu.
Dobra, już zostawcie tego słona. Ja nie mogę.
No nie! Jak mi zabrał killa, no.
Super, panowie.
Sorry.
Dostał, w sensie zrobiłem y, heada jego martwemu ciału. Jego...
Uuu.
Martwego ciała.
Tak.
To też może być po prostu normalnie.
Ciao.
Na highlightsach.
Ej, chłopaki, raszniemy teraz B?
Nie.
Nie.
Nie, to nie.
Nie. Ja zawsze mołotowuję B, bo oni...
Weźcie pakę, weźcie pakę.
Yy, daj mi.
No, no rzuć mi. Gdzie jesteś?
No już oddałem.
Mołotow, Mołotow idzie.
Fuck.
Kuba, to ja ci nie będę przeszkadzał. Rzucić ci flesza im. O matko, jak proszę spać.
Jezus Maria!
Jeden outside.
No to byli.
Mhm.
Się skampili biedaki.
Oj!
Jaki nie, ja nie mogę.
Ma Negewa, on ma Negewa!
Aj.
Kurwa, ale...
Stary, no nie wchodź mu tak w ogień.
No dobra, głupo.
Manegewa, czekasz, aż mi się skończy ammo.
Głupo.
No właśnie, stary, a to mówi...
Albo sobie uciekasz.
Mogłem sobie trochę poczekać.
No, a, a, a to mówi gościu, który całe życie gra Negewem, tak?
Rzucam moło.
O, ta.
Ej, rzuć tu moło, rzuć moło na B. Maciek.
Co? Nie mam tam w ogóle.
Some outside.
Jak to nie?
Gdzie garaż?
No jest na A!
Jezus Maria. Robią nam plecy.
Jeden jest outside.
Fuck my life.
Ale ja pierdolony rapierdol.
Ale flika strzeliłem. Na outside leży.
Będziesz...
Dobra. Żyję, mam osiem H P.
Ale takiego flika strzeliłem.
Ej, weź mojego Negewa, weź mojego Negewa.
Ty biedaku nawet ku- złota nie ma.
Czemu ja kupiłem umpa?
X D też czasami.
Ej, Umpik nie jest zły.
No nie jest zły. Ale mam A W P.
Umpik dobra broń.
Jest outside.
No dobra.
Jeden jest A.
Puszuję outside. Jeszcze jeden outside.
Dobra.
Rzucę tam flashbang.
Ej, zielony plecy.
Ja pierdolę.
Plecy, plecy, zielony. Ale gram zero w tej...
Grze.
Tej... No.
Heaven czysty. A, pakę plantuj.
Jeszcze jeden outside.
Yy, plantuję na outside.
Plecy nam zrobili. Ja jestem kapitan wezmę se Zeusa.
Dzięki, uratowałeś mi życie.
Ostatnia runda.
Dawaj Zeusa, chuju.
Co?
Panowie, ostatnia runda. Chodźcie, zagramy jakoś śmiesznie.
No to walimy sobie dużo hajsu.
Wszyscy dawaj ten.
Autokampy?
Auto smart.
Eagle.
Autokamp... Już mam autokampę.
Maciek, autokampa. Maciek, autokampa.
Nie, jestem chujowym autokampem.
Dawaj autokampę, no.
Co tam będzie?
Ma być śmiesznie.
Lecimy.
I chodźcie wszyscy dwór, wszyscy dwór.
Ja pierdolę.
Jak coś ja rzucam moło.
Maciek, ty głupi!
<laughs>
<laughs> Jakżeś ty to zrobił?
Tak się wpieprzyliśmy na ten dwór, że nie mogliśmy się ogarnąć.
Ale jaki, jaki ty jesteś idiotą, no.
Uuu.
Uuu.
O.
Drzwi.
Już mi się, już mi się zrobiło zimno na serduszku. Przepraszam.
Ech.
I bez jaj, że my to zaraz zrobimy.
No i co? No i on niby ma e, więcej punktów ode mnie, tak?
Na dworze jest.
A to tylko dlatego, bo on jest e, niemiły.
Tak, jest dwór.
No nie, no bez jaj, żebyśmy autokampami całą rundę.
Dobra.
No, a, a, ten, a ten kill, a ten twój, mój kill to możesz sobie teraz do filmu wrzucić.
A. Tak, będzie na pewno.
Beka.
Nie idziemy w ogóle dwór.
Ja idę dwór.
Ja idę dwór, bo tam są boty, hehe.
Okej.
Podobno gruby dwór jest dla pedałów.
To.
Dobra, to ja też idę dwór.
No jest.
No
Ej, wszyscy dwór.
Ej no.
to gruby nadaje się.
Wszyscy dwór.
Oj, dworek.
Ajajaj, chuj.
Same heady. dziesięć osób biegło w niego. Nie macie litości.
Dobra, ja idę teraz dwór, zrobię im ścianę śmierci. Byłem pierwszy.
Nie, szepo.
Tak.
Happens. Shit happens.
E.
Ja idę heaven.
To zero. Gruby. No dobra.
Kto rozwalił drzwi?
Nie ja. Kurwa, spadłem.
Poszli B.
No przecież nikogo nie widzę.
Weir.
Nie, coś, coś słyszę od y, Heavena jakby.
E, B jeden w laboratorium.
A na B są, no.
Jeden lab.
Pieprz, tak poszedłem w mordę.
Nice.
Tak biegnie sobie, ja otwieram drzwi i od razu lepę na ryj mu sprzedaję. Gość nawet nie wie, co, co się dzieje.
N- normalnie
Tak było.
Tak było i wymyślam, bo mi się za łatwo rzuciło.
jakbyś rapował, stary.
E.
Tak, będzie dwór.
Ilu?
Jeden na razie. Dwóch. Nice.
To wszyscy na dworze? Bez jaj.
Ucieka. Jeden gó- góra dwór.
Leż, żeby nie było wam za łatwo. Ła,
Plecy.
Czeka czekajcie, Ace'a będę mieć, czekajcie.
zrobił mi plerki.
Jeden plecy.
Ła! Zabiłem dziada.
No fuck, Ace'a bym miał.
Kurwa, miałem laga.
Ale miałem la. Więc tak, to jest najbardziej memowa y, broń na y, na hajsownikach.
Nie.
Tak, chyba w dwa tysiące roku.
No właśnie chciałem to powiedzieć, że w dwa tysiące trzynastym roku, jak jeszcze...
Bóg Grotto.
Krata.
No.
Co to był za granat zaczepny, przepraszam bardzo.
Dobra, zraszowali B. Dwóch już
To bardzo dobrze.
Zabił mnie bottomiarz.
idzie na rampę.
Już plantują B.
To ja wiem.
Ja.
No fuck my life, ajajaj.
Idę B.
Dobry pomysł.
No, zaplantowali za silosem
Kiepski, nie.
Kiepski, bo mogłem żart.
na drzwi.
Drzwi małe.
Małe drzwi, gruby. Wiesz, gdzie są małe drzwi? Tu są. Skapili się tutaj na samym za tobą.
Plecy masz, plecy masz.
Nie wierzę.
Wiem.
Żartu.
Ale to są...
Dobra. Sejwik.
Dobra, defuse. Masz defusa, lol. Nie chcę.
Aj.
Nie zdąży, zabije się.
Bądź. Jeden, jeden.
Nie, bo to był gracz.
Bo.
Mogę ci Zeusa kupić.
Gówno se kup.
Dobra.
Uuu.
Zeus jest bardzo dobrą bronią.
Mocne. M P dziewięć muszę ci orać.
Tak kończą się relacje przyjacielskie.
No, normalnie Monopoly.
<laughs>
Eee, kurnik chyba.
Zbiorę pod jeden.
Flash.
Info?
No i mamy czwórkę, dziękuję bardzo.
Ajajaj, jak to jest możliwe?
Pomóż, pomóż. Ajajaj. Jasiek. Jak mogłeś?
Kurwa.
No ja pierdzielę, oczywiście.
Ała, zginąłem.
No. Y, jeden jest na górze.
Dobra, jeden jest na spawnie, nie będę się tu wpieprzał w jego tematy.
Nice. Jeden na górze był.
Dobra, gruby, właź, właź. Drabinka była, słychać.
Ale to nie ten.
No i są na górze. Pod tam przy drabince.
Ajajaj! Pieprzona M cztery A jeden S.
One v one.
Gdybym miał pięć pestek więcej. <laughs>
Próbuj. Chwilę. No.
X D.
<laughs> Zniszczeni.
No.
Pięknie.
I, I to jest dobry odcinek, nie?
Destroyer.
A więc tak, to było na tyle. Pamiętajcie, aby komentować, subskrybować.
Siemano, chyba nożyk na wyjebany.
Yy, dajcie lajka, jeżeli się wam podobało.
No, się.
Yy, trzymajcie się ciepło. Cześć!
Cześć.
Zimno.